Okej, siemaneczko YouTube. Ponownie mm, coś mi się stało z głową, idę na trening o siódmej rano, kiedy mam wolne, więc wspomagam się dzisiaj kofeiną od K F D. dwieście miligramów kofeiny w jednej tabletce, także miejmy nadzieję, że będzie power.
They've got a power and a force that you've never seen before. They've got the ability to morph and to even up the score. No one can ever take them down. The power lies on their side. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Mighty Morphin Power Rangers! They know the fate of the world is lying in their hands. They know to only use their weapons for defense. No one will ever take them down. The power lies on their side. Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! Go, go, Power Rangers! You mighty Morphin Power Rangers!
No i okej, witam Was ponownie.
Trening odklepany, film zmontowany, posiłek potreningowy, czyli węglowodany w postaci kaszy jaglanej z bananami zjedzone. Ale nie ma co się zbyt rozsiadać w fotelu, ponieważ jeszcze muszę dwa miejsca dzisiaj odwiedzić. Miejsce numer jeden, mm, uczelnia. Muszę tam się skierować, stawić z moim laptopem, bo muszę zdobyć aktualizację programu Statistica. Mm, oprócz tego jeszcze chcę odebrać koszulki z nadrukami, których nie udało mi się odebrać ostatnio, ponieważ pracownik sklepu sobie znikł z miejsca pracy. Dobra, ogarniam się, biorę ze sobą komputer, lecę na uczelnię. Do zobaczenia później. Ok, witam Was ponownie. Jestem już w domu albo dopiero w domu. Generalnie ta wyprawa na uczelnię nauczyła mnie, dała mi taką wskazówkę, że chyba ostatnio los chce testować moją y, silną wolę, tego, że staram się nie denerwować na co dzień, y, ponieważ kolejny raz odbiłem się od drzwi, y, gdzie gdzieś wyszedłem, gdzieś poszedłem coś zrobić i straciłem czas, bo nie mogłem zrobić tego, co chciałem. O co chodzi? Ostatnio zmarnowałem czas idąc po koszulki i zastając pusty, zamknięty sklep, a teraz zmarnowałem czas idąc na uczelnię, a miałem tam z pięć kilometrów, co przy moim tempie chodzenia jest niczym wyprawa do Mordoru. pięć kilometrów przeszedłem pieszo, bo przecież chciałem tak sobie fajnie, aktywnie pospacerować. Dotarłem wreszcie na uczelnię, no i elo, doktora nie ma, żadnej kartki, nic, po prostu zamknięty gabinet. Poczekałem pół godziny na wszelki wypadek i nic. Także zmarnowałem trochę czasu. No, ostatnio odbiłem się od drzwi idąc po koszulki, teraz odbiłem się od drzwi idąc na uczelnię. Na szczęście, bo wszędzie trzeba znaleźć te pozytywy. Na szczęście zrobiłem dużo cardio. Szczęście numer dwa. Mam koszulki, także zaraz wam je pokażę. No i co tu jeszcze jest szczęśliwego? W sumie to tyle, ale powiem jeszcze jedną rzecz, tylko sobie przysiądę na łóżku. O. Powiem jeszcze jedną rzecz odnośnie mojego treningu, bo tak sobie rozmyślałem, co będzie w tym vlogu i trening wiem jak wyglądał, jakbym robił crossfit, ale nie, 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 ja nie robię <laughs> crossfitu. Po prostu wśród moich pięciu dni treningo-, treningowych mam jeden taki trening metaboliczny, powiedzmy, gdzie jest właśnie pięć ćwiczeń Wykonywanych jedno po drugim, czyli taka gigant seria, yy, gdzie dopiero później odpoczywam, nie? To jest taki jeden nietypowy dzień, który jest yy, całkiem nieszablonowy, różni się od pozostałych czterech dni. Yy, pozostałe cztery dni są, powiedzmy, typowo kulturystyczne. Yy, zdradzę rąbka tajemnicy z tego nowego planu, że robię teraz właściwie pięć razy w tygodniu full body. No. pięć razy w tygodniu full body workout. Mm, Także teraz niektórzy mogą być happy, że wreszcie ćwiczę planem, metodą planu, którą polecam. No. Dobra, to wiecie, co tam się wydarzyło przez ostatnie godziny, które mi z życia zabrano. Mm. Okej, pokazuję wam koszulki i zabieram się za robienie jajecznicy na boczku, bo jestem mega głodny, ale na początek obowiązki, czyli YouTube i koszulki. Zapraszam na unboxing t-shirtów. Ok, mamy rozpakowane koszulki, przynajmniej częściowo. I ogólnie wkurw na życie ciąg dalszy. Myślałem, że będę się jarał tymi koszulkami w opór, ale yy, ogólnie są spoko, jakość nadruków się wydaje ok. Yy, zobaczymy, jak będzie po praniu. Yy, nasza grafika jest bardzo fajna, naprawdę mi się podoba. Zawsze lubiłem to logo. Yy, I takie grafiki inne, jakie sobie wymyśliliśmy, na przykład pyszny, duży chłopiec. Wziąłem szarą i Radziu wziął sobie czerwoną. Nie, jeszcze mu nie rozpakowywałem, ale co mnie wkurzyło. Jak widzicie, mam tu metkę, co było, co było zamawiane, nie? Jak to powinno wyglądać. Z przodu mamy nasze logo, z tyłu mamy hasztagi, nie? Hasztagi takie śmieszkowe. Obracam koszulkę, a tu kurde nic nie ma, nie? Fajnie. Na drugiej natomiast już te hasztagi są. Także pokażę wam, jak to powinno wyglądać. Ja w ogóle zadzwonię do tej drukarni i no nie wiem, upomnę się o swoje, nie? Jak jest metka nałożona, jak to powinno. O, hasztagi. Takie śmieszkowe. Power, B J H, Motivation and Diet. Mm, także takie dwie miały być, białe. Elki. E, z przodu herb, być jak Herkules, z tyłu śmieszkowe hasztagi. E, po jednej dla mnie i dla, dla Radzia. Oprócz tego e, szary, pyszny, duży chłopiec. To jest dla mnie. Czerwony, pyszny, duży chłopiec dla Radzia. I jedną taką czarną. Mm, no strasznie ciemno się wydaje. Zwykła czarna z logo, z herbem być jak Herkules do treningów. Mm, czyli pięć koszulek, nie? Z czego jedna jest, nie wiem, no nie, niekompletna, nie? Tamta, tamta, o, tamta.
No, także to tyle. Idę robić jedzenie. Ok, witam ponownie. Posiłek gotowy, jajecznica na boczku gotowa. W międzyczasie zadzwoniłem sobie do tego sklepu z koszulkami i dowiedziałem się, że jedyne co możemy w tym przypadku zrobić, no to albo zwrot pieniędzy za brak tego jednego nadruku, czy jakieś, nie wiem, piętnaście złotych, albo mogą mi nadrukować na te plecy te hasztagi, nie? Jak przyniosę koszulkę. Z czym, że ja tam byłem dwa razy, drukarnia nie jest pod moim domem, a trzeba przejść też pięć kilometrów. A raz byłem i sklep był zamknięty. Moim zdaniem w takim przypadku, gdzie klient mówi, że dwukrotnie się przejechał na firmie, raz, bo nie było pracownika, drugi raz, bo źle wykonali mm, po prostu zamówienie, swoją pracę, no powinno to być inaczej rozwiązane, powinien dostać za darmo koszulkę albo w ogóle zwrot pieniędzy, bo zamówienie zostało źle wykonane, a nie, że mm, tylko częściowy, bo całość zamówienia kosztowała jakieś trzysta złotych. E, swoją drogą, żeby odpowiedzieć na pytania, nie, koszulki nie są na sprzedaż, nie otwieramy sklepu z koszulkami, tylko to był, miał być mój prezent na urodziny, mm, które miałem piątego marca. Miałem sobie zrobić taki upominek, jakby ktoś nie wiedział. No i upominek, który mnie kosztował troszkę nerwów. No, nie wkurzyłem się, no bo bez przesady, to tylko koszulka, ale yy, chciałem mieć konkretną, z konkretnymi nadrukami, czekałem x czasu, no i się nie doczekałem. Dobra, na szczęście jest pysz-, pyszna jajecznica na boczku, która yy, koi nerwy. Także lecimy. W tle macie pralkę, także sorry. Mm. No i co? Jajecznica na boczku, sto gramów boczku, pięć jaj, du- dużo soli, dużo pieprzu, bo właśnie ostatnio mam fazę na sól zwłaszcza. Tak, tak, wiem, niezdrowo, ale cóż. Do tego mrożone mm, porzeczki, czarne porzeczki, dwieście gramów, petarda na deser. I dzisiaj ogrzeję się cieplutkim Lordem Nelsonem mm, o smaku truskawkowym. Także życzcie, życzcie mi smacznego. No i widzimy się później. Ok, dochodzi dwudziesta trzydzieści. Mamy tutaj coś do smaku, kawusie o aromacie karmelowym. Gdybym tu jeszcze dodał słodzika, to w ogóle była petarda, ale jak wiecie, ostatnio mm, słodzik ograniczam, czy też w ogóle ograniczyłem totalnie. Także sama kawa O aromacie karmelowym naprawdę petarda. Mm, nie pamiętam nazwy cholerka, ale jeżeli ktoś z Was kojarzy, to dawajcie, piszcie w komentarzach. Wiem, że jest taka kawa aromatyzowana w kilku różnych wersjach właśnie. Tam jest karmel, wanilia i chyba orzech. W takich słoiczkach stugramowych. Właśnie dzisiaj w Żabce złapałem. Może sam jakąś fotkę rzucę. Ok, zrobimy sobie takie kawowe Q and A. Tylko gdzieś odłożę aparat. Tak, żebym nie mówił kamerując kawę, tylko siebie. Mhm. Będzie. Będzie git. Będzie git. Kawusia jest. Karmel. Zaloguję się na kompa i lecimy z tym Q and A. <clears throat> Chociaż takie małe, bo widziałem, że jest kilka komentarzy nieruszonych pod ostatnim filmem z prefatygą. W ogóle tam chyba nie odpowiadałem. Z tego, co tam widziałem. Prefatyga. Popraw klatę, popraw barki, bądź jak Herkules. Ok, wchodzimy w sekcję komentarzy. <clears throat> Ok, lecimy. Czy pompki jako ćwiczenie prefatygowe przed wyciskaniem na ławeczce płaskiej są dobre? Jeżeli chodzi o pompki jako rodzaj prefatygi, czyli powiedzmy wstępnego zmęczenia klatki piersiowej, ee, hmm. wydaje mi się, że troszkę zbyt wielostawowe ćwiczenie, bo jest to jakby nie patrzeć po prostu wyciskanie. Lepsze będą tu, jak powiedziałem, rozpiętki na przykład, gdzie będziemy w większej mierze pracowali tylko i wyłącznie mięśniem piersiowym. Aczkolwiek jeżeli jakoś dobrze wyizolujesz tą klatkę na tych pompkach, jak się jakoś ułożysz odpowiednio, to może tak, bo w zasadzie ciężar jest mały przy tych pompkach. Niektórzy przy pompkach rzeczywiście bardzo tą klatkę czują. Jednak pamiętajmy, ma być to ćwiczenie, które nam maksymalnie pozwoli wyizolować dany, dany mięsień, daną grupę mięśni, którą chcemy potem przepracować, nie? Także ja polecam coś izolowanego na mięśnie klatki piersiowej i najlepiej moim zdaniem tutaj sprawdzają się rozpiętki. No i tak jak mówiłem, ciężar maksymalnie najmniejszy, przy którym czujemy już pełną pracę mięśnia. Ale nie pełną, że go męczymy, tylko że jest on w pełni angażowany już, nie? Że po prostu czujemy jego pracę.
Lecimy dalej. I druga część pytania od tego użytkownika, czy air squat albo jakieś lekkie rwanie, yy, czyli squat, snatch, będzie dobre przed przysiadami? Yy, nie. To jest typowo już wielostawowe ćwiczenie i wielostawy przed... Wielostawy w formie izolacji <laughs> nie za bardzo. Ćwiczenie prefatygowe ma być przed wielostawowymi, a nie wielostaw i znowu wielostaw, nie? Ćwiczenie prefatygowe jest po prostu ćwiczeniem izolowanym na daną partię, by uczynić z tej partii najsłabsze ogniwo przed kolejnym ćwiczeniem wielostawowym, żeby ta właśnie partia oberwała najbardziej, nie? Także rwania, przysiady, nawet te bez ciężaru, te air squady też po prostu odpadają, nie? Nie, nie, nie będziemy wykonywali jako prefatyga. Sorry, troszeczkę się rozprostuję. Ach. Nie będziemy wykony-, wykonywali jako prefatyga przed przysiadami znowu przysiadów, nie? Więc to nie ma, nie ma sensu. W ogóle jestem trochę zaspany pewnie, bo miałem taką e, drzemkę wieczorną, regeneracyjną. Blisko godzinkę sobie drzemałem do, do, do dwudziestej. Mm, dobra, lecimy dla, dalej. Czy prefatyga wchodzi w grę przy treningu F B W? Myślę, że jak inteligentnie to wciśniemy w plan, to jak najbardziej, nie? Zawsze F B W może być yy, i tak w jakiś sposób dzielony, gdzie jest nacisk na konkretną partię w danym dniu. Może być full body z naciskiem na klatkę, full body z naciskiem na plecy, full body z naciskiem na nogi i na przykład mm, przed tą partią, przed tym ćwiczeniem docelowym, powiedzmy przed wyciskaniem na klatkę, jak najbardziej możemy sobie walnąć na przykład rozpiętki yy, i dopiero później zrobić klatkę, nie? Także full body nie musi znaczyć każda partia yy, tak samo dostaje wpierdziel, ale któraś partia może być traktowana jako priorytet i może dostać wpierdziel bardziej, a żeby dostała wpierdziel bardziej, warto jest tutaj właśnie wprowadzić prefatygę, żeby ją wstępnie naruszyć, tą partię. Oczywiście część ludzi jest ciekawa, czy takie wprowadzenie takich ćwiczeń jak prefatyga, takich zabiegów, nie osłabi ich osiągów na tych ćwiczeniach właściwych, nie? Czy na przykład jak wykonają rozpiętki, czy będą słabsi na wyciskaniach. I no w pewnym stopniu można powiedzieć, że jakoś tam już to osłabia mięsień. Jednak prawidłowo przeprowadzona prefatyga, czyli taka, taka, gdzie używamy tych maksymalnie najmniejszych ciężarów, przy których czujemy pracę mięśnia, jedynie będzie nas aktywowała do większej pracy. Tak w teorii przynajmniej. Powinna aktywować nam pełen szlak. Pełen szlak. No i się zaciąłem. I teraz już nic nie powiem. Okej, może spróbujmy to ugryźć jakoś inaczej, bo troszkę brak mi słów. Prefatygą powinniśmy wstępnie jakby pobudzić nasze, naszą mięśniówkę do pracy. Jest to ciężar na tyle lekki, że po prostu zastymulujemy organizm do wysiłku. Jest to po prostu tak jakby serie wstępne, jakbyśmy przedłużyli nieco serie wstępne tak naprawdę i jeżeli przeprowadzimy prefatygę w odpowiedni sposób, no to nie powinno to wpłynąć na osiągi siłowe. Tak samo jak rozgrzewka nie wpływa jakoś negatywnie na osiągi siłowe, a może nas nawet przygotować. Oczywiście jak wykonamy rozpiętki na ciężarze dwadzieścia pięć kilo, czy nawet dwadzieścia kilo w zasadzie dla wielu ludzi, no to po prostu my przetrenujemy mięsień klatki piersiowej, a my go chcemy tylko wstępnie naruszyć, jakby aktywować, nie? Tak, żeby po prostu klatka piersiowa dostała wycisk na kolejnym wielostawie, a nie żeby ją przetrenować, nie? Także tu trzeba sobie zdać sprawę, że my tak tylko mamy mm, naruszyć ten mięsień, a nie go przetrenować, nie? Ciężka sprawa, ale mm, myślę, że, że wiecie cholerka o co chodzi, nie? Macie lekko przećwiczyć daną partię, macie jakby aktywować, o to jest dobre, mm, przed tym wielostawem, nie? I to nie powinno wtedy wpływać na to ćwiczenie wielostawowe. Dobra kawa bardzo. Jeszcze jedna rzecz. Wbrew tej powszechnej opinii, która obiegła już cały świat, ciężar nie jest jedynym wyznacznikiem progresu naszego na siłowni. Nie tylko więcej talerzy na sztandze oznacza, że my się rozwijamy i to, że zrobiłeś sto razy dziesięć w danym ćwiczeniu, nie oznacza, że, że idziesz do przodu na przykład, jeżeli wcześniej zrobiłeś sto razy osiem. Ponieważ chodzi o efektywność powtórzeń, nie? Tym samym nawiążę do pewnego pytania. Pewien użytkownik zapytał, że co jeżeli przez dwa lata robił po trzydzieści serii na klatkę i plecy, tak samo na biceps, triceps, to czy, czy to znaczy, że organizm się przyzwyczaił do takiego trenowania i czy musi stale zwiększać objętość, czy może ma zmniejszyć i zacząć od nowa. A więc tak, No, organizm ludzki się przyzwyczaja do wielu czynników. Po pewnym momencie każdy rodzaj treningu staje się dla niego już po prostu, powiedzmy, czymś normalnym i nie stanowi to bodźca stresowego, że tak powiem, dla organizmu i organizm nie musi się do tego przyzwyczajać, nie musi się regenerować. Także trening przestaje sprawdzać, przestaje spełniać swoje zadanie. Trening ma nam uszkodzić mięśnie, stworzyć jakiś tam stres metaboliczny i my po regeneracji mamy być więksi, silniejsi, nie? No ale jeżeli organizm się przyzwyczaja, no to jest to dla niego chleb powszedni i te zmiany nie zachodzą tak, jak powinny. Ale mm, uważam, że po pierwsze powinieneś właśnie sobie tą ilość serii ograniczyć i zastanowić się nad tym, że nie chodzi o to, ile ty serii wykonujesz. Nie, nie tylko o to chodzi, ile ty serii wykonasz, że trzydzieści na klatkę, trzydzieści na plecy, po dwadzieścia na biceps, triceps. Ważne jest, ile to będzie efektywnych serii. Bo jeżeli na przykład dajemy sobie na sztangę sto kilo, wykonujemy, dajmy na to dwanaście powtórzeń, z czego pierwsze sześć jest dobre technicznie, drugie sześć jest oszukiwane, jakieś ruchy wymuszone to są i pracujemy innymi partiami również. No to w jakim my momencie się teraz znajdujemy? Wykonaliśmy sześć powtórzeń dobrze, czyli jest to za duży przedział, by budować siłę, bo siłę najlepiej buduje się powiedzmy na tych wielostawach około trójek na przykład, czy tam maksymalnie piątka, ale no szóstka to już jest taki w ogóle skrajność, więc za duży przedział, by budować siłę, ale za mały przedział, by budować hipertrofię, nie? Mm, tak samo wytrzymałość. Także zrobiliśmy sześć powtórzeń. Jest to za mały ciężar, by budować siłę, za mała ilość powtórzeń, by budować hipertrofię. No a potem te kolejne sześć robiliśmy bezsensowne powtórzenia. Jedyne co uzyskamy, to tylko spalone kalorie. Spalimy po prostu więcej kalorii na tym treningu i zmarnowaliśmy serię. Niestety tak jest, faktycznie. Mm, nieważne ile serii, po prostu nie wykonaliśmy efektywnej serii w tym przypadku. Bo ani nie pobudziliśmy mięśnia mm, do rozwoju siłowego, ani do rozwoju hipertroficznego, czy też poprawy dynamiki. Po prostu wykonaliśmy pracę i tyle. Mm, ale był to zbyt duży przedział, żeby pracować nad siłą, a z kolei zbyt y, mało technicznie pracowaliśmy, powiedzmy, żeby pracować nad hipertrofią, bo żeby mm, lepiej pracować nad hipertrofią, bo bardzo ważne jest to połączenie mózg-mięsień, a jeżeli my wykonywaliśmy kolejne sześć powtórzeń na pałę, no to połączenie mózg-mięsień po prostu nie istnieje. Więc mm, bardzo ważne jest by każde powtórzenie w serii było jakościowo dobre. A żeby było jakościowo dobre, bardzo pomocne staje się tu tempo w treningu, czyli podział z każdego powtórzenia na cztery fazy. Faza ekscentryczna, czyli faza opuszczania, faza, gdy mięsień jest w maksymalnym rozciągnięciu, faza koncentryczna, czyli faza na przykład wyciskania i faza, gdy mięsień jest w maksymalnym skurczu. Cztery fazy. Każdą z nich można sobie podzielić na konkretny czas, co pozwala nam się skupić na technice i na tak zwanym czuciu mózg-mięsień. Czy mamy coś jeszcze? No oczywiście część pytań pomijam, bo skąd bluza na przykład to... Albo dobra, powiem, no. Bluza, którą miałem na vlogu, no to jest w prezencie od mojej cioci ze Stanów, pozdrawiam serdecznie. Ale część bluz, tak jak mówiłem, mam ze sklepu Food, Food Locker. Pokazywałem we vlogu ostatnio ten sklep. Także to tyle. Dobra, nie mogę odnaleźć, ale może gdzieś, gdybym rozwinął sekcję, może jest gdzieś niżej. W każdym razie chyba ktoś pytał o to, co przed przysiadami ja bym polecał. I teraz tak. No oczywiście to zależy, co jest tym targetem w tym przysiadzie, nie? Bo możemy do tego przysiadu podejść w taki sposób, że na przykład naszym targetowym mięśniem, który będziemy chci- chcieli tam przećwiczyć, na przykład będzie mięsień pośladkowy, nie? No to wtedy musimy zrobić jakąś prefatygę na nasze pośladki. Na przykład może być to wstępowanie na skrzynię, mm, hmm, hip thrusty ewentualnie. Na przykład hip thrusty jednonóż by się może tu sprawdziły, a przede wszystkim może być wstępowanie na skrzynię, myślę. A jeżeli na przykład zależy nam bardziej na tej y, części, powiedzmy, mięśnia czworogłowego y, znajdującego się przy kolanie, jak to się mówi, tak zwana łezka, y, to możemy robić na przykład, przecież ja to robiłem na redukcji, Jezu, przypomnij sobie Zarzycki, mm, Poly Queen Step Up, czyli takie półprzysiady, gdzie wysuwamy maksymalnie nogę, kolano do przodu, na takim krążku yy, pod piętą. Gdzieś tu umieszczę zdjęcie, o co tu chodzi. I tam dosyć mocno izolujemy tą głowę mięśnia czworogłowego znajdującą się, powiedzmy, przy kolanie, tą łezkę tak zwaną, i potem wstępnie zmęczone te partie, te grupy mięśni, ta grupa mięśni dostanie największy wpierdziel na przysiadach. Także zależy właśnie, jak podejdziemy do tego, bo mięsień czworogłowy akurat jest tak skonstruowany, ogólnie w przysiadach jest tyle różnych grup mięśniowych, że właśnie w zależności od tego, który mięsień my zmęczymy, on potem dostanie wpierdziel. Tak samo na wyciskaniu na klatkę, gdzie pracują i barki, i triceps, i klata. Jeżeli my zrobimy prefatygę na klatę, no to właśnie dostanie klata. I o to właśnie chodzi w tym magicznym urządzeniu, jakim jest prefatyga.
Że my sobie wybieramy tym ćwiczeniem prefatygowym partię, która dostanie największy wycisk. No i to chyba tyle. Ja już, Boże, ile ja gadam. Zanudziłem was. Kończę kawę. I zabieram się za robienie kolejnego posiłku, bo został mi posiłek węglowodanowy już tylko. Bo oczywiście carb loading pełną parą. Także co? Już wiem jeszcze co. Pokażę wam koszulkę, bo mamy akurat na sobie pysznego, dużego chłopca mam na sobie. O! Tak wygląda jeden wzór, jakby co? Pyszny, duży chłopiec. Elo. Jeżeli chodzi o carb loading na dziś, to mamy dwieście gramów kaszy jaglanej z bananami. Dwa banany i dwieście gramów kaszy jaglanej. Jeszcze kakao i cynamon. I będę kończył sobie Flasha, siedemnasty odcinek trzeciego sezonu. Ostatnio bardzo często wpada ta kasza jaglana z bananami. Także zajadam się przed snem i do następnego razu.